Ksiądz odprawia drogę krzyżową. Przy piątej stacji podbiega do księdza gosposia i szepce.
Proszę księdza, przyjechali z Wydziału Finansowego. To bardzo pilna sprawa. Niech ksiądz przeprosi wszystkich i przerwie drogę krzyżową.
Ksiądz szepce do kościelnego.
Poprowadź za mnie dalej drogę krzyżową. I tak wszystko przeciągaj, żebym zdążył wrócić na zakończenie.
Księdzu spotkanie z urzędnikami zajęło więcej czasu niż przypuszczał. Po jakimś czasie wbiega do kościoła w nadziei, że zdąży na ostatnią, czternastą stację drogi krzyżowej. Nastawia uszu i słyszy głos kościelnego.
Stacja dwudziesta piąta. Szymon Cyrenejczyk poślubia świętą Weronikę.
Synek z ojcem siedzą w parku. Nagle synek patrzy na swój rozporek, potem ojca i pyta.
Tato, tato, a dlaczego ja mam tu tylko trzy guziczki, a ty aż pięć?
Widzisz, synku, to zależy od wielkości ptaszka.
Nagle do parku wchodzi ksiądz w sutannie, a chłopczyk.
O, ten to ma chyba orła.